Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się po raz kolejny nowy, stary event, tak w sumie. Jest to nowy sezon bohaterów Esperii, tak jak widać. No i na tym filmie tak sobie troszkę go omówimy, pokażę co i jak. No i przede wszystkim zachęcę do udziału, bo bardzo wiele osób tak naprawdę nie lubi tego eventu, o dziwo. No i też sporo osób się zniechęca na samym początku, a według mnie jest to błąd, bo wystarczy chwilę poczekać i będzie dobrze. Ale o tym może za chwilę. Nie będę oczywiście przebijał się po raz dziesiąty przez wszystkie podpunkty. Warto sobie po prostu kliknąć tutaj wykrzyknik i mamy takie podstawowe zasady wyjaśnione. Resztę zasad mogę podać tak naprawdę przy okazji prezentacji. Skuteczność bitewna, więc wszystkie postacie są na poziomie 240. Poziomy bohatera mogą być dalej podnoszone, bazując na odpowiednim dla kryształu rezonansu poziomie. Cały sprzęt to mityczny T1. Jeżeli mamy sprzęt mityczny T3 lub wyższy, no to jego oryginalne premie bohatera nadal będą obowiązywały. Przedmioty sygnowane zostaną zachowane, te, które mamy na postaciach. Pradawne drzewo będzie aktywne, meble, te, które mamy, będą aktywne. Artefakty tutaj nie działają, unie tutaj nie działają, no i wieczny grawerunek zostanie zachowany w pełni, czyli jeżeli mamy grawerunek na poziomie 30, to on będzie, 60 też będzie i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że jeżeli chodzi o takie podstawy, to to wystarczy, bo zobaczcie, ile tutaj mamy podpunktów, jest ich bardzo dużo, zajęłoby to dużo czasu. Jeżeli bardzo Wam zależy na tych zasadach, to wyjaśniałem już je na poprzednich filmach, które nagrywałem dosyć dawno temu, więc cały event będzie trwał przez 14 dni. Da się zdobyć naprawdę bardzo, bardzo dużo nagród, zwłaszcza zwojów. Naprawdę można ich wyciągnąć mnóstwo, że tak powiem ponad 80 nawet na wstępie. Więc mamy tutaj taką aktywną umiejętność, która będzie działała tylko w lidze diamentowej i wyższej, czyli nie będzie działała od samego początku. Jest to rzeź. Podczas bitwy czas odnowienia umiejętności ostatecznej bohatera wynosi 7 sekund. Zadawane przez niego obrażenia krytyczne są dodatkowo zwiększone o 30%, a pozostałe obrażenia są zmniejszone o 40%, więc fajnie mieć postacie, które sadzą dużo krytów, że tak powiem. Cel trafiony atakiem krytycznym nie może otrzymywać regeneracji zdrowia przez następne 6 sekund. Ten efekt można aktywować raz na 9 sekund. No i to będzie dostępne od Ligi Diamentowej w górę. Także tak jak widać, mamy tutaj bardzo dużo nagród. Najpierw zajmiemy się przepustką, więc mamy przepustkę, z której możemy zdobyć naprawdę mnóstwo zwojów zwykłych i frakcyjnych. No i jak to zawsze bywa, mamy część darmową po lewej stronie i część płatną po prawej stronie. Jeżeli chodzi o darmowe nagrody, to mamy zwoje, zwoje frakcyjne i kamienie. Kamieni możemy zdobyć z tego co widzę 180, 240, 360, 360 dokładnie. 18 zwojów zwykłych i 12 frakcyjnych, więc w sumie łącznie 30 zwojów. Jeżeli chodzi o część płatną, to mamy 16 skrzynek. Do wyboru tutaj mamy przynęty, monety POE, magiczne esencje, Czerwone skrzynki, czyli w sumie wszystkie rodzaje emblematów mamy. No i młotki, ale młotków tutaj zdecydowanie bym nie polecał. Następnie 600 rdzeni żywiołów, 10 kart astrologa, 10 emblematów czasu, no i 600 okruchów żywiołów. Okruchów według mnie powinno być więcej, skoro mamy 600 rdzeni, no ale mniejsza o to. 69,99 to cena tej przepustki. Jeżeli chodzi o misje, to są naprawdę takie banalnie proste. Musimy ukończyć bitwy, wygrać bitwy, to są te zadania dzienne, a sezonowe są podobne, musimy wygrać daną ilość razy, no i po prostu przechodzić do wyższych dywizji, o czym za chwilę. No i mamy też nagrody za sezon, te są chyba najważniejsze. Ja sobie tutaj przeskoczę do najniższej dywizji, żeby od niej zacząć, czyli najniższa obecnie dywizja to brąz 5. I tutaj mamy tylko i wyłącznie kamienie niebieskie, ale nie wyobrażam sobie takiej fizycznej możliwości skończenia tego eventu w tej dywizji. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby ktokolwiek skończył w dywizji brąz 5, więc jest to praktycznie nierealne. Idziemy wyżej, no i ta ilość kamieni się zwiększa i to wszystko, co możemy dostać w brązie, więc słabiutko. Przy srebrze nagrody zmieniają się już naprawdę diametralnie, bo mamy 3 skrzynki z wyborem zwoju, albo 9 łącznie frakcyjnych, albo 15 zwykłych. Oczywiście możemy to pomieszać. I jak będziemy szli wyżej, to będzie coraz większa ilość skrzynek. Na srebrze 1 mamy 5 takich skrzynek. Przy złocie mamy to samo, tylko dochodzą skrzynki do wyboru T1, T2, T3 kamienie do ulepszania. Idziemy dalej, no i tak samo ilość skrzynek się zwiększa. I o dziwo zwiększyli maksymalną ilość skrzynek, ale o tym za chwilę. Zawsze było to 10, teraz będzie 12. No i te skrzynki T3 nadal zostają. Przy wejściu na diament dostaniemy również punkty ligowe, o tym za chwilę. I 10 zwojów astrologa, czy też 10 kart astrologa, tak chyba się przyjęło bardziej, że tak powiem. Idąc wyżej mamy więcej punktów ligowych i kart astrologa. I teraz uwaga, mamy nową dywizję o nazwie Gwiazda 1 i Gwiazda 2, to jest Gwiazda 2. I tak jak widać mamy tutaj 12 skrzynek do wyboru, więc jeżeli byśmy wzięli tutaj 5 zwojów zwykłych wszędzie, no to mamy 60 zwojów zwykłych plus 30 z przepustki, więc te 90 zwojów tak naprawdę większość graczy będzie w stanie odebrać. No i oczywiście na diamencie mamy już skrzynki T4, także mamy do wyboru wszystkie możliwe w grze kamienie. No i więcej punktów ligowych, więcej kart astrologa mamy na gwieździe, tutaj 22. No i mistrz to dywizja, gdzie mamy najwyższe możliwe nagrody interesujące większość graczy. 12 skrzynek, 25 kart astrologa, 5 skrzynek T4 i 200 punktów ligowych. Jeżeli chodzi o te wyższe dywizje, to tak naprawdę tutaj mamy tylko jakieś tam ramki, odznaki i tak dalej, i tak dalej. No w sumie nie ramki, odznaki. Chociaż ramki tak naprawdę też, bo teraz przechodzimy do kolejnej nagrody.
I tutaj mamy nagrody heroiczne, czyli im więcej punktów ligowych zdobędziemy, tym więcej ramek po prostu będziemy w stanie odblokować. I w sumie po to są te punkty ligowe. Jeżeli kogoś ramki nie interesują, to tak naprawdę mistrz mu w zupełności wystarczy. Zresztą tak naprawdę do legendy dosyć ciężko dojść i się tam utrzymać. No ale większości graczy to nie będzie interesowało, wiadomo. Więc co, możemy przechodzić chyba już do takiej malutkiej, krótkiej prezentacji. Ewentualnie jeszcze mamy tutaj skrzynię szczęścia. Wiadomo, jeżeli ktoś z waszej gildii osiągnie ten ranking 2000 lub wyżej, no to cała gildia dostanie do podziału diamenty. No ale to nie będzie aż takie proste w przypadku tego eventu. Także dołączamy i wrzuci nas do dywizji. No i mamy wskaźniki bojowe, więc im więcej mamy mocy, konta i tak dalej, i tak dalej, tym wyżej nas wrzuci. Na tym koncie trafiłem do srebra jedynki. Możemy od razu odebrać wszystkie dostępne nagrody z poprzednich dywizji. Mamy tutaj nagrody takie jak złoto, kamienie niebieskie, co dalej mamy tutaj? No, kamienie fioletowe oczywiście. Jadąc wyżej mamy takie oto skrzyneczki, tutaj emblematy do wyboru i okruchy żywiołów, bardzo, bardzo fajna nagroda. Im wyżej, tym lepiej, będą też lepsze skrzynki. Może sobie troszkę przyspieszymy. Tutaj mamy już taką złotą skrzynkę. No i mamy trochę więcej nagród, magiczne esencje. Mamy 10 tutaj skrzyń z wyborem emblematu, więcej okruchów. No i w sumie tyle monety POE jeszcze doszły. I tutaj mamy już właśnie te skrzynki pojawiające się co chwilę. Jedziemy dalej. Mamy już diament 3 i jeszcze lepsza skrzynka. Mamy tutaj esencję, złoto, doświadczenie. Także naprawdę sporo tutaj nagród można zdobyć, jakby to wszystko podliczyć, to to jest jeden z najlepszych eventów właśnie pod nagrody. Mamy przynęty, jeżeli chodzi o dywizję gwiazdy. Tutaj znowu były przynęty i chyba żadnej skrzynki już nowej nie ma. No i tam jest legenda, ale legenda tak naprawdę większości nie interesuje, wiadomo. No i mamy nagrody właśnie, zrobiłem już jakąś misję, po prostu za odpalenie tego eventu. Już mogę sobie coś poodbierać. Więc jak to działa? Przede wszystkim ustawiamy formację. Im wyżej jesteśmy, tym więcej formacji. W brązie jest to jedna formacja. Później jeżeli chodzi o diament i prawdopodobnie gwiazdę tak samo, to będzie już 5 formacji. Więc ustawiamy formację, bo inni gracze mogą nas atakować. My również możemy ich atakować. Jak klikniemy sobie walcz, to mamy zawsze 5 graczy do wyboru. Zazwyczaj jest od najmocniejszego do najsłabszego, ale nie zawsze, bo tutaj mamy na przykład taki przypadek, że tutaj gracz mocniejszy jest na samym dole, ja sobie zaatakuję kogoś słabego, ale istnieje spore prawdopodobieństwo, że ja nikogo tutaj nie pokonam. Na tym serwerze testowym nie jest to najmocniejsze konto. Nie będę też bawił się jakieś bardzo zaawansowane tutaj formacje, to jest tylko poglądowe, bo odnośnie tego chciałbym coś powiedzieć za chwilę, odnośnie tego zniechęcania się na samym początku. Także prawdopodobnie nie będę w stanie z nikim wygrać. Tutaj widać, że ktoś ma o wiele mocniejsze postacie.
No i przede wszystkim większy wybór tych postaci. Będziemy dostawali 3 nagrody dziennie za samo walczenie, na przykład będą to esencje. Jeżeli stracimy wszystkie próby walki, to będziemy mogli sobie je odnowić i to jest bardzo tanie, bo 5 bilecików to 10 diamentów. No i może tutaj zakończymy tą prezentację. Chciałbym coś powiedzieć na koniec dla graczy, którzy się zniechęcają i po prostu nie lubią tego eventu. Na początku zawsze jest trudno, bo ten event dopiero się rozpoczyna. Wszyscy trafiają tam do różnych dywizji, możecie trafić z naprawdę bardzo silnymi graczami, ale zazwyczaj na tym evencie jest tak, że z każdym dniem jest coraz łatwiej, więc z każdym dniem będzie wam coraz łatwiej wspinać się do wyższych dywizji. Na początku jest zawsze trudno, nawet dla mocniejszych graczy tak naprawdę. Wiadomo, oni sobie poradzą, słabsi niekoniecznie, ale uwierzcie mi, że po 2 dniach, po 3 dniach, po tygodniu będzie wam dużo łatwiej i nawet na słabszych kontach dawałem radę wbijać przynajmniej do diamentu, mimo że miałem bardzo mało postaci, miałem bardzo słabo rozwinięte konto, to w ostatni dzień eventu naprawdę potrafiłem przegazować i wbić do tego diamentu. Znam osoby, które też mają słabe konta, a wbijały nawet do mistrza. Tak się zdarzało. Po prostu w ostatni dzień tego eventu jest najłatwiej, bo wszyscy ci potężni gracze, którzy mieli pójść do góry, już dawno się tam znaleźli. No i w tych niższych dywizjach zostali albo gracze słabsi, albo nieaktywni. No i w sumie tyle. Z każdym dniem trwania tego eventu będzie wam łatwiej pnąć się do góry. Ewentualnie polecam zawsze robić te 3 walki dziennie, żeby odebrać te nagrody. Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak inspirację pretendenta, czyli gdy nie zdołamy pokonać innego gracza lub twoja formacja obronna zostanie pokonana, liczba odjętych trofeów spadnie o 70%. Później im wyżej będziemy, tym będzie mniejszy ten procent, czyli będziemy normalnie tracili pucharki, ale na samym początku praktycznie tych pucharków nie tracimy, więc też nie ma się co zniechęcać. Także naprawdę zachęcam do brania udziału. Nagród jest mnóstwo. Za wbicie do diamentu naprawdę dostaniemy ponad 80 zwojów, dużo kart astrologa, dużo innych nagród, kamienie, T4. Ja wam oczywiście życzę powodzenia na tym evencie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Oczywiście życzę wam wszystkim mistrzów nawet. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.